مرحبا. سنتعلم اليوم ما هي نسب وكيفية استخدام أسماء الإشارة في اللغة العربية. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest przymiotnik odczasownikowy, czyli نسبة w języku arabskim, oraz czym są i jak funkcjonują w języku arabskim przyimki wskazujące. Ale zaczynamy oczywiście od نسبة. Jeżeli chodzi o نسبة, polega ona na tym, tak jakbyśmy po polsku na przykład wzięli słowo dom i od niego utworzyli przymiotnik domowy lub domowa. Tutaj mamy do czynienia z kilkoma rzeczownikami. Pierwszym z nich jest عالم, czyli świat. Światowy, czyli rodzaj męski tej نسبة, to będzie عالمي. Zabieg, który tutaj wykonaliśmy, polega na tym, że po prostu do słowa عالم jako świat dokładamy ja. I wychodzi nam عالمي. Bardzo ważną rzeczą w początkowym zapisie نسبة jest to, żeby jednak umieszczać nad ja szaddę. Jak pamiętacie, jest to znak wokalizacyjny, który wygląda jak mała literka W. Jeżeli chodzi o rodzaj żeński نسبة, no to jak wiemy, znakiem rodzaju żeńskiego jest تا مربوطة, więc dosłownie bierzemy نسبة rodzaju męskiego عالمي, dodajemy تا مربوطة i wychodzi nam عالمية. I możemy to zastosować w jakimś wyrażeniu, na przykład حرب عالمية. Jak pamiętacie, حرب wygląda tak, jakby była rodzaju męskiego. Jednak nie jest, ponieważ jest to wyjątek. Nauczyliśmy się tego na poprzednich zajęciach. Dlatego نسبة, którą dostawimy do حرب, czyli wojny, będzie rodzaju żeńskiego. حرب عالمية oznacza wojna światowa. Następnym wyrazem jest znane już nam z poprzednich lekcji ذهب, czyli złoto. I identycznie jak u góry. Do ذهب dodajemy w rodzaju żeńskim نسبة ja, czyli będzie ذهبي. Pamiętamy o szaddzie w zapisie. Jednak też musimy pamiętać, że w rodzaju żeńskim również powinniśmy zapisać tą szaddę, również nad literą ja.
Następnie mamy złota, czyli ذهبية i wyrażenie, które możemy tutaj zestawić z tą نسبą, to jest ميدالية ذهبية, czyli złoty medal, ponieważ medal w języku arabskim jest rodzaju żeńskiego, ponieważ posiada tam marbutę i nie jest wyjątkiem. Następnie mamy do czynienia z bardzo ważnym słowem, słowem Arab. Mogłoby się wydawać, że to znaczy Arab, ale tak nie jest, ponieważ Arab oznacza Arabowie. Natomiast عربي, czyli نسبة słowa Arab, oznacza arabski lub Arab. A عربية oznacza arabska lub Arabka. I oczywiście mamy tu do czynienia z identycznym zabiegiem jak w pozostałych dwóch przykładach. Czyli w rodzaju męskim dodajemy ja i mamy عربي, a w rodzaju żeńskim dodajemy ja oraz tamarbutę i mamy عربية. I wyrażeniem będzie ثقافة عربية, czyli kultura arabska. Niestety zapomniało mi się tutaj postawić kropki. Nad fa powinna tu być kropka. Kolejnym wyrazem jest madrasa. No i teraz musimy się zastanowić. Mamy wyrażenie, które... Mamy, przepraszam, słowo, które ma na końcu tamarbutę. Madrasa, czyli szkoła. No i co teraz mamy zrobić, żeby stworzyć od tego نسبة? Nic prostszego. Zwyczajnie odcinamy tamarbutę. Zostaje nam mim, dal, ra i sin. Dodajemy do tego ja. Wychodzi madrasi, czyli szkolny. W نسبie żeńskiej wychodzi nam madrasije, czyli szkolna. I oczywiście zrobiliśmy to, co w pozostałych przykładach, czyli dodaliśmy do męskiej نسبy ja, a do żeńskiej نسبy ja i tamarbutę. I wyrażeniem przykładowym może być na przykład زي مدرسي, czyli mundurek szkolny, ponieważ زي to jest ubranie. Ubranie też można wyrazić słowem ملابس, ale prostsze, krótsze, زي występuje częściej. Teraz pora porozmawiać o zaimku wskazującym, czyli ismul ishara.
Tak samo jak w języku polskim, w języku arabskim mogą być zaimki wskazujące bliższe oraz dalsze. Jeżeli chodzi o zaimki wskazujące bliższe, czyli ismul ishara al-qaribe, to mamy dwa. Męski i żeński. Męski to jest hadha, czyli ten, a żeński to jest hadhihi, czyli ta. Jeżeli chodzi o zaimki wskazujące dalsze, czyli ismul isharatul ba'ide, to jest to również męski i żeński. Męski to dhalik, czyli tamten, a żeński to tilka, czyli tamta. I jeżeli chodzi o używanie tych zaimków wskazujących w zdaniach, mamy tutaj trzy zdania oparte o rodzaj męski i o wyrażenie składające się z dwóch wyrazów. Bejt, czyli dom, i kabir, czyli duży. I jeżeli stworzylibyśmy takie wyrażenie jak hadha bejtun kabirun, specjalnie tutaj umieściłem nunację, żebyśmy rozpoznali konkretne formy. I kiedy wypowiadamy hadha bejtun kabirun, oznacza to tyle, co to jest duży dom. Jednak taka konstrukcja jest bardzo rzadka w języku arabskim. Zazwyczaj, kiedy słyszymy zaimek wskazujący, to oczekujemy po nim tego przedrostka al, który wskazuje na określoność wyrazu. Dlatego bardziej popularnym wyrażeniem byłoby hadhal bejtul kabiru, czyli ten duży dom, jakiś określony, na którego na przykład wskazujemy w tym momencie. Możemy też konstruować tego typu wyrażenie. Hadhal bejtu kabirun, czyli oznacza to, ten dom jest duży. Jak pamiętacie, na poprzednich lekcjach mówiliśmy o wyrażeniu atrybutywnym.
I tutaj właśnie mamy z nim do czynienia, czyli określony dom i nieokreślony duży. Co sugeruje nam, że powinniśmy pomiędzy tymi wyrazami umieścić polski czasownik jest, czyli ten dom jest duży. Jeszcze chciałbym przedstawić jedną rzecz, która dotyczy wokalizacji, ale jest ona niezwykle rzadko stosowana. Głównie ją widać w jednym słowie. Jest to słowo Allah, czyli Bóg. I jak widzicie, mamy tutaj szaddę, która nam sugeruje podwojenie. Wszystko jest z nią w porządku, tylko nie wiadomo, czym jest ta kreseczka. Ani nie wygląda ona jak fatha, ani jak kesra pod literą. Jest to jakby kreska postawiona na sztorc. Kreską tą nazywamy znak wokalizacyjny o nazwie Alif Hanjariye. Zauważcie też, że nazwa sugeruje nam, że to jest nizba, ponieważ mamy żeńską końcówkę nizby, czyli ja i ta marbutę. Alif Hanjariye jest rzadko stosowany i jeszcze rzadziej zapisywany. Zazwyczaj jest właśnie umiejscawiany nad słowem Allah, czyli Bóg. I często jest to na jakichś ozdobnych kaligrafiach lub innego rodzaju zdobniczych elementach. W tym odcinku to by było na tyle. Poznaliśmy zaimki wskazujące, poznaliśmy przymiotnik odrzeczownikowy, czyli nizbę, a w przyszłym odcinku spróbujemy troszeczkę podsumować to wszystko, czego się nauczyliśmy od samego początku aż do tego momentu. W takim razie do zobaczenia. Ma'a salama ila liqa.